Wyobraźcie sobie księgę, niezły podręcznik do geografii, czy nudny manuskrypt z zakurzonej biblioteki. Mówimy o bestiariuszu, pełnym piekielnych kreatur, zdrad, czarnej magii i jednej, bardzo niebezpiecznej kobiety. Dziś zaglądamy do Book of Adria, Diablo Bestiary, oficjalnego źródła wiedzy o najstraszliwszych bestiach uniwersum Diablo, właśnie napisanego przez samą czarownicę, która zdradziła ludzkość i swoją córkę. Book of Adria to trzeci tom z serii Horadric Vault, wydany przez Blizzard. Księga pierwotnie miała ukazać się w październiku dwa tysiące osiemnastego roku, ale jak to bywa z przeklętymi tekstami, opóźniła się najpierw do listopada, potem do grudnia. Fizycznie można ją było zdobyć na BlizzConie w dwa tysiące osiemnastym, a dziś jest częścią większego zbioru Insignis. Ale to nie jest tylko designerski gadżet, to kanoniczny, fabularny dokument spisany przez wiedźmę Adrię. W świecie Diablo jest on adresowany do jej uczennic z Sabatu, tajemniczej grupy czarownic. W środku znajdziemy nie tylko szczegółowe opisy demonów i potworów z sanktuarium, ale też osobiste notatki Adrii właśnie, pisane tuż przed wydarzeniami z Diablo trzy. To jak pamiętnik seryjnego mordercy, który zna się na nekromancji. Zacznijmy od niej. Adria nie była pierwszą, lepszą handlarką miksturami z Tristram. Urodziła się jako córka szlachciców w królewskim porcie, ale jej życie zmieniło się, gdy jako dziecko zobaczyła publiczne spalenie czarownicy. Nie przeraziło ją to, zainspirowało, postanowiła zostać jedną z nich. Czy była szalona? Pewnie tak. Dołączyła do sabatu kobiecego zakonu wiedźm w Tristram, właśnie, gdzie przez pewien czas współrządziła z Mejdą. Potem odeszła, zaszyła się w starym Tristram i właśnie wtedy rozpoczęła swoją grę z siłami piekła. W Diablo jeden mogliśmy ją spotkać jako sprzedawczynię magicznych przedmiotów. Pomagała bohaterom, a nawet zlecała zadania, ale uwaga, Deckard Cain nie do końca jej ufał, była zbyt dobrze poinformowana o tym, co czai się pod katedrą. A potem zniknęła, ale nie na długo. Gdy Tristram upadło, Adria uciekła do Kaldeum, tam urodziła córkę Leę i oddała ją pod opiekę znajomej, ale nie dlatego, że chciała uciec od odpowiedzialności. Nie, Adria szukała sposobu, by wskrzesić samego władcę grozy, Diablo. W książce Zakon Lea dowiaduje się, że jej matka nie tylko żyje, ale może planować coś znacznie gorszego. I miała rację. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw suba, daj łapkę w górę i napisz w komentarzu, o jakiej innej postaci z uniwersum Diablo chciałbyś usłyszeć, a może masz własną teorię na temat sabatu albo kamienia dusz. Dzięki wielkie i do mrocznego usłyszenia.